A więc witam was w dzisiejszym odcinku na moim kanale, a dzisiaj będziemy robić aktualizację Camponotus FEDSCHENKOI oczywiście. Ale zanim to subskrybuj kanał, taki sam czerwony przycisk, który wyświetla wam się na ekranie, kliknij tam na dole. I jeszcze mam ważną informację, bo już w sierpniu odcinki co tydzień, więc subskrybujcie kanał, żeby nie pominąć sierpnia, bo będą 4 odcinki. Praktycznie co tydzień, w każdą niedzielę będzie odcinek z mrówkami. Jak możecie zobaczyć, mam już robotnicę, nawet 4. Na ostatnim odcinku mogliście widzieć chyba poczwarki, nie pamiętam, ale macie ten filmik u góry, więc po prostu sobie go oglądnijcie. Były tam chyba 2 czy 4 poczwarki i były tam parę larw i jajka. Jak możecie zobaczyć, z tych poczwarek wyszły robotnice. Jest ich dokładnie 4. Ostatnio dałem im robaka, więc i zjadły go w całości, więc to jest na plus oczywiście. Chyba będę musiał im udostępnić arenę, więc jeśli chcecie zobaczyć odcinek, w którym jeszcze raz zobaczymy Camponotus FEDSCHENKOI i udostępnimy im arenę, no to oczywiście subskrybujcie i piszcie w komentarzach, żeby było więcej Camponotusów. No i oczywiście to są mrówki z Azji, nie trzeba ich zimować, potrzebują dość dużą temperaturę, więc ja je cały czas grzeję, znaczy nie aż taką dość dużą, ale 28 stopni potrzebują, więc tyle im daję oczywiście. Jak możecie widzieć, kolonia się bardzo szybko rozrasta. No jak widzicie, jedynym minusem jest tylko to, że mają mało miejsca mają i stoją przy wacie, więc muszę im tą watę zdemontować i dać arenę, żeby jej się łatwiej ich karmiło. No i jak możecie widzieć, są średnio widoczne te robotnice, bo jak możecie widzieć, są takiego koloru jasno-żółtego. Są to bardzo piękne mrówki i polecam je, bo nie są aż tak, po prostu do nich trzeba cierpliwości, nie są aż tak trudne w utrzymaniu, ani żeby wyprowadzić robotnicę. Jak widzicie, mi się udało. I to by było na tyle do odcinka. Widzimy się już w następnym. Pamiętajcie, że w sierpniu mamy odcinki co tydzień na kanale. Zostawcie 5 łapek w górę. Jeśli będzie 5 łapek w górę, to następny odcinek, a my widzimy się już w następnym. Do zobaczenia, cześć.